Siemano, tutaj wasz ulubiony youtuber Max nie umie grać, znaczy, że <clears throat> to był bardzo śmieszny żart. Witam w kontynuacji Anna Quest. Dostałem bardzo ważnego feedbacka. Wciśnij tą spację, ty człowieku, który nie umie grać. No, nie umie. Okej. Zupa z łyżką. Ale jak mam złapać za łyżkę? Kliknij prawym przyciskiem myszy na zupę z łyżką, by wybrać polecenie przyjrzenia się. W ten sam sposób możesz przyglądać się różnym postaciom.
Not now. Just looking at cooking is
Jeżeli teraz możesz podnieść łyżkę, klikając zupę z łyżką i użyć polecenia podnieś, Anna podejdzie do stołu i podniesie łyżeczkę. Jest takie polecenie?
just looking at cooking. Just looking.
Wiem, że gra chce mi strasznie pomóc. O, w końcu. Aha, i można... Nie mam łyżkę, dobra. Anna ma specjalną umiejętność zwaną telekinezę, przy pomocy której może manipulować obiektami na odległość. Aktywuj ją, wciskając klawisz K. Nie wiem, czy w takiej jednej grze K oznaczało taką jedną rzecz. Kto wie, kto grał w pana P, to będzie wiedział, o co chodzi. Lub klikając ikonę mózgu lewym dolnym rogu ekranu. Użyj telekinezy na łyżeczce, aktywując umiejętność klikając łyżeczkę. Okej, więc...
Concentrate on bending the spoon, huh? Concentrate on
Spacja.
Concentrate.
Coś sztywny. Czytałem samouczek, kurczę, dokładnie i dalej nie umiem.
Concentrate on bend.
Aha, tak, dobra. Jestem taki mądry.
Concentrate on bending the spoon. All right then. Here goes nothing. I don't believe it.
What? What did you say? What happened?
I bent the spoon? I bent the spoon. Wow.
Come closer, child. I can't hear you.
It worked. It actually worked. I bent the spoon.
Show it to me.
Za pomocą umysłu.
Hold it up to the camera.
Minuteczkę. Kursor myszy poza obszar, okej, więc...
See, look! I really did it!
Yes. Yes. <laughs>
Okej.
Finally, it's mine. All mine.
Aha, wariatka.
Oh. Uh-oh.
Oh, but I still have so many things to prepare. Anna, don't go anywhere.
But there isn't anywhere to go.
Yes, good girl, good girl. Oh, <laughs> the day has come at last.
I can't help but feel a little uneasy about this. Whatever the witch is planning, it can't be good.
Oh no, oh no. Oh. Oh.
Hello? Is someone there?
Hello?
Ah!
Ah! You can hear me?
No tak, dziwnie
What is this?
You can hear me.
troszeczkę słyszeć
Oh boy, I wasn't sure if I'd be able to talk or not.
gadającego misia.
Wow, that sure is a big relief.
Is this another one of your tricks, witch?
Anna?
Oh no, shh, Anna, you gotta be quiet.
Anna, who are you talking to?
Magiczny miś jakiś, nie?
Oh no, oh no, what have I done? This is bad.
I was talking to
Myself.
Oh.
Ja bym tak odpowiedział. Gadałem do siebie.
no one. Just myself.
Again? Anna, really? I wish you'd quit doing that already. You're distracting me.
To przestań cały czas mieć ją włączoną na pełnych słuchawkach.
Hello? Who are you?
Oh, I'm,
Who are you? Ha! You finally awake!
no wait, that's not right.
To inny akcent się mówiło.
Ben?
Ben.
Burn?
Ben ten!
Oh wait, yes!
No wiedziałem, że Ben, kurczę.
Ben! It's Ben!
Ben zmienił się w misia i zgubił zegarek do cholery.
Wow, I remember!
Have trouble remembering things?
Oh yeah, everything from before.
Jak miałabyś watę w głowie, to też byś miała problem z zapamiętywaniem.
I wasn't always like this.
What were you getting so worried about before?
Oh, Anna, this is bad.
Why? What is she planning?
Well, I'm not sure, but it's bad. It's very bad. Just look at what she's done to me. And with that power of hers, she wants to take it from you somehow.
Aha, rzuciła na niego pewnie urok i Ben zmienił się w misia.
I'm sure of it.
To można się domyśleć.
This isn't happening.
What isn't happening, Anna? Isn't it?
I'm not sure.
I suppose it is.
I think it is, Anna.
How long have you been here?
Oh, it sure feels like a long time. I tell you, I was so happy when you came, Anna. Finally, are you... Did you say you're gonna escape?
Shh. Not. What did you mean, not all?
Oh, I'm really like you, Anna.
You're a girl?
No, yuck! I'm not a girl, silly.
Jestem misiem.
I'm a boy. Well, I was a boy when that old woman first brought me here.
So the witch turned you into a teddy bear?
Uh-huh.
Urok.
I think something went wrong.
Ciepła na niego zaklęcie poliformy i puf, miś.
She screamed and said witchcraft was stupid, and I was so scared.
Gee, Ben. It's okay, Ben. Well, we're going to escape. I'll take you with me.
Nie wiem, czy brać tak dużego misia ze sobą.
<gasps> I knew it, Anna. I knew it. Oh, but how are we going to...
I'm not sure yet.
Ale jeżeli wie lepiej ode mnie na temat tego miejsca, to może mi pomoże.
I'm starting to think, though, this power of mine.
Oh, yeah, I saw that.
Jest to możliwe.
That's amazing. You are so clever.
Yes, well, I guess I can bend spoons now, but it doesn't seem strong enough to do anything useful.
<laughs>
If I could try that machine again, maybe I can make it stronger and...
Oh, no, Anna, you can't. It's all covered in cables and lights and machine things.
O nie! Straszne maszyny!
Okay.
O nie!
Okay.
To za technofoby.
Let me think about this. That blue light in the headgear thing, that's what seemed to bring this to... So then... Or perhaps there's a way of controlling it from in here.
Oh, Anna, you really are so smart.
O, ty masz watę w głowie, tego nie dziwię się.
But
So to escape, I need...
find out if there's a way to control.
Yeah. Or it sounds so simple. I'm going to keep...
Oh, this is so
To muszę powoli teraz rozejrzeć się po pokoju. Dodatkowe informacje pojawią się teraz nowymi elementami rozgrywki.
On the bottom, but I can't get to them. On the bottom, but I can't get to them with this cover on.
Dobra, musimy...
I don't know.
Przyda się.
I'll just take a... And some... I haven't been up here. Well, at least...
Dobra, to może teraz tak. Inwentory.
I'm sorry, Mr. Unicorn. Close your eyes now. Whew! See? That wasn't so bad.
Jak pomyślę, tak wpadłem. Skrzynkę to potrzebna będzie klucz. Zaraz zobaczymy. Czy to będzie...
Aha! This might be pointy enough to get under the cover. Ah, Mr. Unicorn's horn! It got all bent and broke. Okay. Let's... None of them seem to have any indication about what they are or what they do. <clears throat> Fingers.
Anna? Are you...
Yeah. But look, Ben. That bit there. Those blue light bits seem to be glowing more now that it's disconnected, too.
Ah, Anna, that's... I'm not so sure you should pick that up.
It does seem rather sparky, doesn't it?
Ma własne zasilanie, dlatego sparkuje.
Maybe there's something I can use to pick it up safely, though.
Normalnie gdyby się tylko oderwało takie kable, to by nie iskrzyło. To iskrzy tylko dlatego, bo ma wewnątrz własne zasilanie, dlatego tak iskrzy.
I should try to find something that will make it safer.
Bezpiecznie inwentory. Ten, żółta farba, wygięta łyżeczka, nożyczki, pieco, Może poduszka?
No, not yet. Not now.
Dobra, mam jeszcze nożyczki? Okej.
No, not yet. I'm not sure what good... <laughs> But no, No, he... No. Nope, still... Jeez, it's stronger. Well... No. I think I've...
Dobra. Sprawdzimy co innego. Wygięta łyżeczka, tak.
I don't think that... No. No.
Zaczynamy, tak? Dobra, co my tu mamy? Okno, kurtyna? Może zasłonę? Potnę ją.
I could cut off some of the... The old witch would surely come... I could cut... The old witch would...
Aha. To nie ma sensu, nie?
Co bym potrzebował, żeby...
I should try to find something that will...
Ben!
I'm going to keep...
Oh, this is so...
Fotel. Nie mam pojęcia. Więc jakby to powiedzieć, cholera. Nie mam pojęcia. Nożyczki. Łóżko.
No, that wouldn't be. I think the
Skoki, głośnik, kamera.
If she seen the old I really... If I threw the old witch...
Tak.
I don't think... No time.
Nożyczkami nic nie wymyślimy, może jakaś kombinacja przedmiotów. Kredka świecowa to jest tylko do rysowania. Jakby to powiedzieć... Za dużo escape'a. W następnym odcinku może będziemy to kontynuować. Kolejny raz się zaciąłem, nie mam pojęcia, co mam zrobić. Mimo że już mniej więcej wiem, o co chodzi. Ze podtrzymywaniem spacji tak samo jak ten, ale teraz trzeba wymyślić sposób na wzięcie albo nie wiem czego. Komentarze są wasze, to najwyżej napiszecie tak jak w poprzednim komentarzu dostałem informację, która mi teraz pomogła. Następna, jak w tym odcinku dostanę kolejny komentarz, który mi pomoże przejść ten piękne miejsce, no to zostawcie mi tą informację. Tak czy siak, sub, lajki. Cieszę się, że jesteście tu dalej ze mną, pomimo że ta seria wygląda, jak wygląda. Tak czy siak, cześć, czołem.